Cześć, tu Karolina. Dzisiejszy filmik będzie o spirulinie firmy Look Food. Spirulina, prościej mówiąc, są to zielone-niebieskie algi. Proszę, ma ona taki przepiękny, ciemnozielony kolor, który zawdzięcza dużej ilości chlorofilu. Jest bogata w witaminy z grupy A, B, C, D, E i K, a także w magnez i beta-karoten. Ponad 60% składu spiruliny to białko. Jest więc świetnym suplementem diety dla wegan, dla wegetarian, dla sportowców oraz dla osób, które dbają o swoje zdrowie. Ze względu na ostry smak, taka sproszkowana spirulina raczej nie jest spożywana samodzielnie, ale możemy ją dodać do koktajli warzywnych, do koktajli owocowych, a także do kefiru. Spirulina oczyszcza organizm z metali ciężkich, reguluje układ trawienny i oczyszcza nasze ciało. Spirulinę możemy stosować także od zewnątrz. Cudownie odżywia ona włosy i nadaje im puszystości. Najlepiej dodać ją do maski, tylko tutaj trzeba pamiętać o tym, żeby nie przesadzić z ilością, ponieważ łatwo o przeproteinowanie włosów. Najlepiej dodać około pół łyżeczki spiruliny, nałożyć na włosy na około 10 tak do 15 minut i spłukać ciepłą wodą. Cudownie też działa na naszą skórę. Jest to produkt wysokiej jakości i w 100% naturalny, także możemy stosować go do każdego typu cery, także do cery wrażliwej. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak w szybki sposób przygotować bardzo prostą maseczkę ze spiruliną w roli głównej. Mam tutaj przygotowaną wodę mineralną, do której dodaję odrobinę spiruliny. Mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. I za chwilę nałożę tak przygotowaną maskę na twarz koleżanki. I po 10-15 minutach zmywamy maseczkę ze spiruliny za pomocą wacika nasączonego ciepłą wodą. Po zmyciu widzimy, że skóra jest nawilżona, odżywiona i pełna blasku.